Tylko u nas, Edzia z Królowych Życia komentuje nagranie z Gabrielem Sewerynem. Zwróciła uwagę na dwie rzeczy. Gabriel Seweryn nie żyje. Dobrze znała go Edyta Nowak z programu Królowe Życia. Po tym, jak obejrzała wstrząsające nagranie, rzuciła nowe światło na sprawę. Co zdaniem Edzi działo się z projektantem? Gabriel Seweryn nie żyje. Gabriel Seweryn nie żyje. Informacja o śmierci celebryty obiegła media dwudziestego ósmego listopada. Sprawa jest bardzo kontrowersyjna, ponieważ mężczyzna wcześniej wezwał pogotowie i krzyczał, że umiera, a także dusi się i potrzebuje pomocy. Pogotowie, jaki cyrk odstawia. Zamiast mi pomóc K gwiazdka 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 A. Zobaczcie, oni tu stoją. Mnie tu dusi i nikt nie chce mi pomóc. Ja naprawdę umrę. Ja chcę, żeby ludzie wiedzieli, jakie mam problemy. Naprawdę pokaż mnie, niech zobaczą, że to ja jestem. Tu mnie dusi. Zamówisz taksówkę? Mówił podczas relacji na żywo na Instagramie. Nagranie, które zostało zarejestrowane przez jego partnera, wywołało wielkie oburzenie. Mężczyzna zmarł w szpitalu zaledwie dwie godziny po tych dramatycznych scenach. Mimo podjętej reanimacji, która trwała długo, nie udało się przywrócić funkcji życiowych mężczyzny, powiedziała rzeczniczka szpitala. Szpital i pogotowie komentują śmierć Gabriela Seweryna. Śmierć celebryty jest sprawą, o której od kilku dni mówią Polacy. Są oni przede wszystkim zasmuceni postawą załogi pogotowia, która nie reagowała na błaganie o pomoc. Rzecznik pogotowia w Legnicy przekazał, że próbowano udzielić celebrycie pomocy, ale miał zachowywać się agresywnie. Karetka była na miejscu. Na miejscu podjęto również interwencję policji z uwagi na to, że sam pacjent pan Gabriel, jak i osoby towarzyszące były agresywne. Łącznie z tym, że grozili zespołowi ratownictwa medycznemu, czytamy na łamach Faktu. Rzeczniczka Legnickiego Szpitala w kwestii wstrząsającego nagrania wypowiedziała się krótko i stanowczo.
Szpital odmawia komentarza. Szpital nie świadczy usług wyjazdowych na telefon alarmowy pogotowia, przekazała rzeczniczka Ewa Todorow. Gabriel Seweryn pojechał taksówką do szpitala. Gabriel Seweryn nie doczekał się pomocy ze strony ratowników medycznych, dlatego do szpitala postanowił udać się taksówką. Z relacji świadków, którzy przyglądali się całemu zajściu, wynika, że pierwsze auto odmówiło mu pomocy, o którą miał błagać na kolanach, a dopiero kolejny taksówkarz zawiózł go do placówki w Legnicy, gdzie pomimo reanimacji zmarł zaledwie dwie godziny później. Sytuacja ta wstrząsnęła między innymi Krzysztofem Ibiszem, który zamieścił w sieci przejmujący wpis i pomstował na ludzką znieczulicę. Widzę film w S M, jak porażony bólem z trudem łapiący oddech mężczyzna prosi o ratunek, mówi, że go boli w klatce piersiowej, że trudno mu oddychać. W oddali stoi, rozumiem, że wezwana do niego karetka. Czytam, że on i jego znajomy próbowali wezwać taksówkę. Z relacji wynika, że pierwszy taksówkarz odmawia transportu, bo mówi, że ktoś inny zamówił kurs mimo, że tłumaczą mu, że potrzebują pilnie na S O R. Człowiek po kilku godzinach umiera, choć pomoc była o krok, relacjonował oburzony prezenter.